Monster, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Really, you're the finest fish in this lagoon. Cleo de Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you.
Don't you want to be a monster too?
Ruszcie się, chcę już zobaczyć, ile kliknięć ma nasz filmik.
Tak, ledwo mogłam zasnąć, taka byłam podekscytowana. Tylko milion kliknięć i jedziemy na obóz na mroczną plażę.
Założę się, że mamy już ze 150 tysięcy.
Obejrzało go tylko 6 osób?
To jest niemożliwe. Wczoraj już ktoś kliknął, a nas jest 6.
O, ja jeszcze go nie widziałam. Co? Zajęta byłam. Myślicie, że te pory same się zamknęły?
Nie, to nie do wiary.
Och, lalki, tak mi przykro.
Dajcie spokój, nie możemy się poddać.
Na stronie podali, że termin mija o 3:00. To koniec.
To nie koniec. Wy podniosłyście mnie na duchu, gdy myślałam, że to koniec. A teraz ja, jako ukochana, a tym bardziej śliczna liderka, zrobię z wami to samo. Nie teraz, Gulio, jestem natchniona. Na zajęciach z mrokonomiki uczyli nas metod marketingu i sposobów podkręcania. Są sposoby na to, by wywindować nasz filmik. Zaufajcie mi. Uczniowie Straszyceum, wasz strach skład potrzebuje pomocy!
Obejrzyjcie nasz filmik!
Powiedzcie znajomym!
Cóż, to nie podziałało.
Nie teraz, Gulio. Franki, rób swoje.
Jasne!
Tylko 15 więcej? Przy tej częstotliwości będziemy miały milion kliknięć za milion lat!
O, będę już za stara, żeby jechać na mroczną plażę.
To wszystko nie działa, Kleo. Co teraz zrobimy? Kończy nam się czas.
No myślę.
O, już mam! Poczekamy do nocy z pełnią księżyca i wtedy ja wezmę i... Nie mam.
Co by sprowokowało ludzi do obejrzenia go i rozesłania? O mój stworze, o co chodzi? Umiesz to zrobić? Dasz nasz filmik na główną stronę StrachTube'a?
Poważnie mówisz, że za każdym razem, gdy ktoś kliknie na filmik, to będzie mógł rozesłać go wszystkim ze swojej książki adresowej? Niesamowite!
Gulio, to totalnie genialne. Czemu wcześniej nie mówiłaś?
Gulio, to działa!
O, nie wierzę, naprawdę nam się uda.
Tak, już blisko!
Czemu nie idzie?